Plan jest taki, ja wchodzę głównym wejściem ze shotgunem, a ty wrzucisz granata z gazem przez okno tak aby ich sparaliżowało. Okej, ale jak nie dadzą kasy po dobroci, to rozpierdalamy wszystko wokół. No oczywiście, że tak. Dobra, to ja wchodzę, a ty zajmij pozycję.
Pieniądze miały być na wczoraj, a ty kurwa mi pieniędzy nie przyniosłeś. Co ty kurwa mnie się będę czekał?
Pieniądze będą na jutro, więc się nie bulwersuj tak, na sto procent załatwię kasę i będzie git.
Kurwa, moją rodziną masz porachunki i spierdalaj.
Proszę daj mi jeszcze jedną szansę, to załatwię kasę. Oho, chyba mamy towarzystwo. Nie ruszać się, albo rozwalę czaszkę. O kurwa, on jest uzbrojony. Proszę nie, ja mam żonę i dzieci. Nie, on ma pieniądze, ja nie mam, on ma, Stachu ma, eee, ja nie mam, Zdzisiek ma, eee, tutaj eee, żartowałem. Proszę nie zabijaj mnie, ja nie mam, eee, znaczy Genowefa ma, pojebało cię, tu nie ma żadnej kobiety, tylko faceci, eee, mo. Ginie szmato, ktoś jeszcze chętny do odstrzału? Dość tego, nie mogę na to patrzeć, aż mi z nerwów szczęka zaczęła drgać. Nie ma chuja, wkraczamy, zajmij pozycję i czekaj na mój sygnał. Jestem na pozycji. I co teraz powiesz? Eee, Zbychu, mamy intruzów, zrób coś z tym, i najlepiej teraz. Dobra, już idę idę, żryjcie to jebane cwele. Zostawcie niewinnych cywili w spokoju.
A gin ty chuju.
Teraz rozjeb go został sam, plan nie wypadł, rozwalamy ten bar. Na roboty, jeszcze tu wrócę. No nie, zabili Zbycha, zapłacą mi za to, skończą w gułagu szmaty zajebane. Udało się, powstrzymaliśmy ich. Dobra, teraz możemy porozmawiać, więc o czym mówiliśmy?
Pieniądze miały być na wczoraj.
Oj, daj już z tym spokój, w końcu jesteśmy przyjaciółmi.
Mają przewagę liczebną, tracimy ludzi z obu stron. Nie zatrzymywać się, kontynuować natarcie. Zróbcie wreszcie użytek z działka i rozwalcie im czaszki. Tak jest, kapitanie. Żryjcie to jebane arabusy. Kurwa, ogarnęli się, nie możemy stracić miasta, więc na co czekasz, Makarow? Weź się kurwa do roboty ze swoimi ludźmi. Dobra, dobra, rozjebiemy Jankesów tak samo jak w Azerbejdżanie. Jeszcze żyje? Dobiję gnoja. To za mojego kumpla. O nie, nie może im się udać. Ha ha ha, gin kurwo. O kurwa a, a. No nie tracimy ludzi, wzywamy wsparcie z powietrza, odpalamy pocisk Hellfire, będzie niebezpiecznie blisko. Ładne trafienie, a teraz ruszam za tamten budynek, aby udajcie się na północną część miasta, ale zanim pójdę jeszcze rozjebię tamtego gnoja. Zmierzają w naszym kierunku. Chyba kurwa nie jestem ślepy. Ich generał został sam, Makarow, bierz go. A tak przy okazji rzucę im C cztery. A teraz gadaj, gdzie jest Makarow. Tam, nie zabijaj mnie, poddaję się, miałeś swoją szansę, a ty zaraz podzielisz los swojego kumpla. Proszę nie, e, e, tam jest naprawdę, nie kłam, zginiesz teraz marnie. I gdzie jest Makarow? Wasz przyjaciel nawet was nie obronił. No nie, działko zniszczone, a my zostaliśmy sami, radziłbym się wycofać. A gdzie generał? Nie wiem, zniknął. Kurwa, uciekamy stąd. Uciekają, teraz mamy ich generała. Proszę nie, to za naszych ludzi jebani Amerykanie. Nie. Ja stąd spierdalam. No nie przegraliśmy tą bitwę, ale to nie koniec wojny. I co, panie generale, pójdzie pan z nami, jeśli chce przeżyć. Zapłacicie za to wszystko życiem, ruska kurwo, skończysz w gułagu. Ha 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 ha, co mi zrobisz? Idziemy, Makarow na ciebie czeka. No nie, znowu ten sam błąd. Robię co mogę, ale komputer odmawia współpracy. A masz ty kurwo, działa i wreszcie. I jak? O, i działa. Generale, proszę zdać raport. Słyszy mnie pan, jaki jest wasz status? Cholera, nie mamy z nimi kontaktu. Co się dzieje? No już blisko i jestem na miejscu. Szefie, mamy problem. Price, co ty tu robisz? Powinieneś teraz być w Afganistanie. Straciliśmy również kontakt z waszym zespołem. Co się stało? Wygrali z nami, ja tylko przeżyłem, a generała porwał Makarow. Nie jest dobrze, mamy napiętą sytuację i nie wiemy, do czego ten człowiek się posunie. Według naszego wywiadu jutro będzie zebranie Rady Makarowa w Pradze. To jest nasza okazja, żeby pozbyć się tego niebezpiecznego człowieka. Price, ty z Shepardem i Ramirezem wyruszycie na misję, której celem jest zabicie Makarowa. Czy to jasne? Tak jest. Będziecie gotowi jutro rano.
Dobra, wysiadają z pociągu. Kiedy przejdą do budynku, zdejmiemy Makarowa. Musimy także unieszkodliwić strażników w pociągu, aby mieć dobrą pozycję do strzału. A następnie Price zjedzie na linię do środka i zabije ich w środku. Dobra, to ja idę, a ty od drugiej strony wbij do pociągu. Gincie wyszmatławcy. Kurwa a, a. Nie. Strażnicy unieszkodliwieni, ruszam. Czysto, Shepard, możesz wchodzić do pociągu, już czekam tu na ciebie. Witam ja na zebranie rady, wiemy, Dimitri wchodź. Witam wszystkich, możemy zaczynać, a jeszcze musimy poczekać na Makarowa przed rozpoczęciem obrad. No dobra, ale jak się nie pojawi za pięć minut, to zaczynamy bez niego. No ale tak nie można, milcz, to ja jestem jego zastępcą i masz się mnie słuchać pod nieobecność Makarowa. No niby kurwa racja, przepraszam, już nie będę się sprzeciwiał. Dobra, znajdź Price'a przez celownik, powinien już być na dachu. Dobra, widzimy cię, możesz zaczynać. Czekajcie, tylko was znajdę. Też was widzę, czekajcie, sprawdzę tylko, ile jest strażników w pobliżu was. Jest dwóch koło was i dwóch pode mną. No to wchodzę, życzcie mi szczęścia. Kurwa zamach, wszyscy członkowie rady niech uciekają, a ochrona niech zajmie się intruzami. Dobra, spierdalamy, a wy załatwcie ich. Przygotować się znaleźć intruzów. Dobra, kończymy tą zabawę, ha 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 ha, żyjcie trotyl. O kurwa. Price, uważaj, tam jest ich więcej. Kurwa Price, zawsze musisz się wpakować w jakieś kłopoty. Ratunku, pomocy, zaraz mnie zabiją. I co teraz, cwaniacy? Mają snajpera na dachu, już po nim. Price teraz został sam. Dobra, poddaję się, nie zabijajcie mnie. Gadaj, gdzie Makarow? Nie wiem, nie pojawił się na obradach, a reszta jego przełożonych uciekła. Na pewno, bo jak się okaże, że kłamiesz, to zginiesz marnie zaraz. Mówię prawdę, przysięgam na matkę Rosję. Powiedzmy, że ci wierzę. Shepard, zabieramy się stąd, dzwoń do Nikołaja, żeby po nas przyleciał i zabrał nas do bazy. Już się robi.